Witam w kolejnym odcinku z naszej pokonanej przez Real Madryt Chelsea. Wiemy, że na pewno tu jest lepiej. Tutaj nie wiadomo. Tutaj, żeby lepiej grał Kovacic. I że Chalobah to... Tak to Reece James zostanie kapitanem. I tak. Co z napastnikiem? Możemy spróbować o podpisanie Gonzalo Ramosa. Więc spróbujmy. 50 milionów. Chcą Kovacicia. A co powiedzą na Conora Gallaghera? Plus 34. Okej. Przystaną na to. A to fajnie, bo przy okazji wydamy mniej i pozbędziemy się jednego zawodnika, którego tak naprawdę nie chcemy. On idzie jako podstawowy, więc nawet nie ma o czym mówić. Okej, spoczko. Tak. Spoczko. Ha, Lukaku do Monaco. To jest odcinek drugi, jeśli by ktoś nie wiedział. Mykhailo Mudryk na wypożyczeniu do Torino. A propos tego, Hudson Odoi jest chyba taki typek, nie? Jak Hudson Odoi. Z tego co pamiętam istnieje. Tak, istnieje. Ja bym go odwołał. I on mógłby w sumie sobie pograć. Ten odcinek będzie zdecydowanie krótszy. I chciałbym właśnie, aby odcinki były trochę krótsze. No bo wiecie, no.
Tak to odcinki są długie i zakładam, że wam się oglądać nie chce. Więc pewno Mendy chce, aby zagrał. Zobaczymy, kto się lepiej spisuje. Mam jeszcze Badiashile do dyspozycji. Ale no, zagrajmy z Napoli. Zmniejszyłem, że połowa trwa 4 minuty. Okej. Zaczynamy. Ale lagi na trybie offline? Dziwne. Dobra, Koulibaly. Jeśli chcemy grać dobrze, myślę, że najlepszą taktyką wtedy jest utrzymywanie się przy piłce. Ziyech. Havertz. Ziyech. Havertz! Aha! Ale jaka szana odwaliłem. Gonzalo Ramosa nie wprowadziłem do składu. Sterling zapracował tam w obronie. Fajnie, że próbuje się zrehabilitować za pierwsze spotkanie Kvaratskhelia. Politaliano, Ziyech. Ziyech za to gra świetnie. Myślę, że było bardzo dobrym pomysłem go sprowadzenie od nowa do składu. Na pewno pierwszy mecz był bardzo pozytywny. Cucurella, no widać, że daje klasę. Jeszcze Sterling. Ajajaj, Di Lorenzo. Politaliano. Zieliński. Polak Rodak. Koulibaly, Osimhen. Tutaj jeszcze do niedawna Koulibaly był ligowym rywalem z Osimhenem. Z Wiktorem Osimhenem. Ziyech. Aubameyang. Jeszcze do Armando Broja. Ależ niesamowita interwencja. Okej. Ziyech. Sterling. Ziyech. Kovacic. Fofana. Jeszcze. Fofana. Armando Broja. Teraz wyciągnięcie do Politaliano. Marco Cucurella teraz pięknie sobie poradził z sytuacją.
Zieliński. Politaliano. Zieliński. Elmas. Broja. Raheem Sterling. Sterling Di Lorenzo, no. Politaliano. Agunisa. Agunisa prowadzi pięknie Kowacic. Taki agresywny odbiór. James. Jeszcze Havertz. Teraz Broja próba rozciągnięcia do Sterlinga, ale Elmas. Agunisa. Osimhen, no, wykiwał tam. Politaliano kontra Cucurella. Tym razem Politaliano górą. Zieliński. Zieliński! Pięknie Cucurella. Tam Aha. Złe podanie. Tam Agunisa strzelał, nie Zieliński. Di Lorenzo. Zieliński. Koulibaly. Im nie można tyle miejsca zostawiać. Cucurella. Dobrze dzisiaj wychodzi mu blokowanie. Nabił jeszcze Politaliano. Marc Cucurella. Sterling. Marc Cucurella. Strata tym razem. Sterling. Cała drużyna pracuje. Di Lorenzo. Utrzymuje cała drużyna formację. Zieliński! Eduard Mendy. Pierwsza interwencja w tym meczu. Jego bynajmniej. Chwiczek Kvaratskhelia, Politaliano. Tutaj nie ma Marka Cucurelli. Ziyech. Czekaj, co tam się stało? Tutaj. Aha. Okej. Sterling. Raheem Sterling rozpędza się. Sterling. Sterling! Broja! Gol! 1-0! Armando Broja. Widać, że się odbudowuje ta drużyna, bynajmniej tutaj w Pucharze Mistrzów. Po dostaniu bęcków od Realu Madryt oni wracają na szczyt tej grupy co najwyżej, ale fajnie jakby wygrali jednak to spotkanie.
Okej. Druga połowa. Czy ja bym coś zmienił? <laughs> Ramosa bym wstawił, ale go tu nie ma, no. Madueke. Jako środkowy napastnik zagra. Bo myślę, że Aubameyang nie był jakimś dobrym elementem tej układanki. Elmas. Elmas, Armando Broja. Świetny występ na pewno dzisiaj. Elmas, Efli Elmas, Mario Rui. Rozpędza się, Reece James ominął go. Mario Rui jeszcze tam do Osimhena, Koulibaly. Świetnie. Mendy. Trzech czarnoskórów mężczyznów po kolei wymieniłem. Fofana. Havertz. Piękne wysunięcie do Madueke. Niesamowicie blisko, aby strzelić gola był Noni Madueke, jednakże no zabrakło czegoś. Reece James. Ziyech, Lobotka, Kvaratskhelia. Ale tam była ręka, więc no. Reece James. Fofana prawie tam stracił, ale ostatecznie się utrzymał. Sterling. Sterling! Madueke. To było dobre zagranie ze strony Sterlinga. Pozytywny mecz całej drużyny. Ale no chyba nie Madueke, coś mu nie idzie. Jak wtedy mu szło, to dzisiaj mu nie idzie w tym meczu. Jak z Realem mu właśnie szło, to teraz tak. Kovacic. O! Ale fajny skill. To wyglądało piękniej niż przypuszczałem. Dośrodkowanie tam było na Sterlinga, jednak on się tam nie znalazł. Jeszcze. Politaliano kontra Koulibaly. Ten czarny potwór. Ale jednak Zieliński, piłka się przedarła. Koulibaly tam musi asekurować. I jest dobrze. Cucurella. Mendy. Fofana. James. Ziyech.
Madueke, Reece James. Ziyech, do niego Madueke, on wygrywa sprint. Madueke, jeszcze Ziyech. Kovacic. Jeszcze ostatecznie podał. Cucurella na drugą stronę do Ziyech. Jednak Kwiczy Kvaratskhelia mu przeszkodził. James. Jeszcze teraz kontra. Osimhen. Pięknie Koulibaly. No. Naprawdę gigant teraz w tym meczu. Czemu ja mówię dzisiaj? Ziyech, Havertz. Madueke. Próba takiego oszukania, ale Havertz nie skumał. Kvaratskhelia, Kwicio Kvaratskhelia. Mario Rui. Reece James. Broja. Anguissa. Lobotka. Kovacic. 1-0. 83. minuta. Nadal 1-0 dla Chelsea. Teraz Havertz. Sterling. Sterling. Madueke. I się rozpędza. Madueke. Wygrał. Teraz. Noni Madueke. Madueke 2-0. Armando Broja. Piękne. Badiashile. Wejdzie sobie. Enzo Fernandez. Szkoda mi aż ich zmieniać, bo świetny mecz cała drużyna. 2-0. Świetna kontra. Ja wiedziałem, że jak ta muzyka akurat się załączyła, to będzie. Jeszcze na kilka minut, ale na kilka minut to się może dużo stać. Jednak Badiashile też pokazuje klasę i dominację genetyczną. Ziyech, Madueke, Gabriel, Mario Rui, Raspadori. Raspadori przedarł tam się ostatecznie słupek jeszcze. Ale koniec meczu.
To był dobry strzał. To, że to zostało obronione, to był przypadek. Chyba. Ta główka to świetne dośrodkowanie Sterlinga. Ale idealna kontra. No, pokazaliśmy klas. Dziękuję za ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnym.